W ciągu tygodnia platyna zdrożała o 11%, a w ciągu ostatnich 3 miesięcy aż o 33%. Co się dzieje z cenami tego metalu szlachetnego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego akurat platyna spośród metali szlachetnych drożeje tak bardzo?
W zasadzie jest to bardzo interesujące, bo platyna była takim jednym z najbardziej zapomnianych metali, a w szczególności metali szlachetnych, bo oczywiście złoto królowało w zeszłym roku, osiągając nowe historyczne poziomy. O srebrze też było głośno, głównie za sprawą ostatnich wydarzeń w postaci short squeeze'u w Stanach Zjednoczonych na spółkach i również inwestorzy wzięli sobie za cel wywyższenie cen srebra. Natomiast w przypadku platyny sytuacja była taka, że cena tego metalu była bardzo niska w zeszłym roku ze względu na to, że metal ten jest w dużej części używany jednak w przemyśle. Natomiast końcówka zeszłego roku doprowadziła do tego, że cena tego metalu wystrzeliła w górę, ale wciąż relatywnie w porównaniu do historycznych poziomów znajduje się bardzo nisko, gdyż historyczne poziomy, historyczne maksima na rynku platyny, no to jest powyżej 2200 dolarów za jedną uncję. Historyczne poziomy na złocie z zeszłego roku to 2075 dolarów, więc wciąż jednak platyna jest tym, powiedzmy, ze względnie dużym potencjałem wzrostu, bo oczywiście nie można powiedzieć, że jest najdroższym historycznie metalem szlachetnym, ponieważ pallad, który jest powiedzmy dosyć wymienny z platyną, kosztuje w tym momencie w okolicach 2400 dolarów za jedną uncję.
A jaki jest wpływ motoryzacji na przemysłu motoryzacyjnego na cenę platyny?
Właśnie jeżeli chodzi o motoryzację, to jest to jeden z takich czynników, który może powodować to, że obserwujemy tak duże wzrosty w ostatnim czasie i te wzrosty prawdopodobnie mogą być kontynuowane. Platyna oraz pallad są to metale, które są wykorzystywane w produkcjach katalizatorów silników w samochodach. Platyna jest zazwyczaj wykorzystywana w katalizatorach silników diesla, natomiast pallad w samochodach z silnikami benzynowymi, więc generalnie ostatnie lata to niestety gorsze czasy dla platyny ze względu na to, że silniki diesla odchodzą w niepamięć. Natomiast, jak powiedział prezes Instytutu Platyny w ostatnich dniach. Okazuje się, że platyna jest wykorzystywana od pewnego czasu również w katalizatorach silników benzynowych, tak jak to było bardzo dawno temu. Natomiast wcześniej zrezygnowano ze względu na to, że platyna była po prostu droga, ale teraz sytuacja się odwróciła. Pallad jest dwa razy droższy niż platyna, dlatego tę platynę się w tym momencie wykorzystuje również w silnikach właśnie z silnikami benzynowymi. Dodatkowo mamy popyt ze strony funduszów ETF, więc widać, że na tym rynku możemy mieć naprawdę spory deficyt, który powinien jeszcze mocniej windować ceny.
Czy wiesz może, o ile tańszy może być samochód, jeżeli katalizator będzie z platyny, a nie z palladu, bo wspominałeś, że ta platyna jest znacznie tańsza przecież.
Tak. W tym momencie, z tego co wiem, nie stosuje się całkowicie platynowych katalizatorów w samochodach z silnikami benzynowymi. Firmy, które produkują katalizatory, raczej nie dzielą się takimi informacjami dotyczącymi, z czego dokładnie produkują, ze względu na to, że jest to bardzo konkurencyjny rynek i takie informacje mogłyby być wykorzystywane przez konkurentów. Natomiast wyliczenia Instytutu Platyny wskazują na to, że można zastąpić około 40% palladu platyną, co powoduje, że taki samochód z silnikiem benzynowym, taki SUV lekki, bo takie samochody są w Stanach Zjednoczonych sprzedawane, mogą być nawet o 180 do 200 dolarów tańsze w momencie, kiedy właśnie 40% palladu zastępujemy platyną.
O tym, dlaczego cena platyny w ciągu 3 miesięcy wzrosła aż o 33%, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.